Halo panowie, cześć, cześć, witam, witam wszystkich na kolejnej konferencji prasowej w tym sezonie.
Cześć.
Dzisiaj jesteście wy, czyli Faber, Waza, Biały. Dobry wieczór wam.
Hej.
Hejo.
Dobry wieczór.
Adrianie, dojechałeś na pierwszej pozycji, jesteś kolejnym kierowcą, który wygrał w debiucie. Ja nie będę pytał, jak się z tym czujesz, bo to jest nie, że nieważne. Ja wiem, że nie czujesz nic. Jesteś zimny jak mroźny wiatr. Pytanie, jak ci minął ten wyścig?
Ciężki był. Był naprawdę ciężki, powiem szczerze. Trzeba było tak zarządzać oponami w pewnym momencie, że no naprawdę nie wiedziałem, czy uda mi się to zrobić na jeden pit stop. No ale trochę zwolniłem z tempa i, i jednak gdzieś tam się udało przy chyba siedemdziesięciu procent na tych ultrasoftach zjechać. Więc już to na granicy wszystko było tak naprawdę. Bolid się ślizgał strasznie, ale udało się bezpiecznie do boksu dojechać i konsystentna tam jazda tak naprawdę mnie doprowadziła do zwycięstwa dzisiaj, no.
A, czyli, czyli jednak oceniasz ten wyścig jako ciekawy. No dobra, to źle założyłem w takim razie.
Jazda na prowadzeniu zawsze jest bardzo ciekawa.
To widocznie za rzadko jeżdżę na pierwszej <laughs> pozycji.
To... <laughs> Chyba tak.
Bardzo dobre kwalifikacje. Pytanie, co się działo na starcie i też co się działo na trzecim zakręcie, bo tego niestety nie widzieliśmy.
Na pierwszym zakręcie, e, Boże, na starcie. Na starcie miałem bardzo duży wheelie spin, po prostu e, za duże obroty dałem i gdzieś tam Bawaza mnie próbował atakować, albo Zones. No i zrobiłem backpassa. Wyszedłem na prowadzenie do trzeciego zakrętu. W trzecim zakręcie próbowałem właśnie dojechać do Apexu spokojnie, żeby nikt mnie tam nie drasnął, ale ktoś próbował się wepchnąć po wewnętrznej, na, tak trochę na hama. Nie wiem, teraz zaraz zobaczę, kto to jest, ale wydaje mi się, że no ktoś się nie popisał hamowaniem. Szczególnie na pierwszym kółku, gdzie trzeba uważać. No i chyba wywołał reakcję łańcuchową z tego, co widziałem. Tam połowa stawki poleciała.
No tam było bardzo dużo strat w kierowcach właśnie na pierwszym zakręcie i na zakręcie trzecim. E, jeśli chodzi o trzeci zakręt, to do końca tego nie widzieliśmy, dlatego, dlatego wolę zapytać, no szczególnie, że
Dobrze, dobrze.
Tak, w pierwszym, zakrę- w pierwszym zakręcie też się działo, w pierwszym zakręcie też się działo, dlatego tak w ostatniej chwili zobaczyliśmy obrót Zonesa.
jechałeś z przodu.
Zones właśnie zrobił backpassa na pierwszym zakręcie i później Waza próbował się wepchnąć do T trzy i trochę za późno to zrobił. Aha, i było, Waza jechał dalej i Zones się obrócił. To nie wiem, dlaczego Zones się obrócił.
Dobra, dzięki bardzo za, za, za skomentowanie twojej jazdy. Bardzo dobra jazda. Oczywiście życzymy powodzenia w kolejnych wyścigach, bo wyścigów do końca sezonu jest mało. Dwa wyścigi.
Za tydzień mnie nie będzie i tak.
Za tydzień cię nie będzie, będziesz za dwa tygodnie.
Prawdopodobnie. Mhm, mam propozycję z Superliga, tam najwyższa klasa rozrywkowa, rozgrywkowa G P V W C, więc szkoda odmówić. Jednak.
E, tam tylko jakieś G P V W C.
No tam, Liga Amatorów.
No a jak? Gratulacje oczywiście, powodzenia w G P V W C.
Dzięki, dzięki.
E, miejmy nadzieję, usłyszymy się i zobaczymy na torze za, za te dwa tygodnie.
Też.
Halo, halo, Waza. E, udało ci się zdobyć dzisiaj osiemnaście punktów, jeden punkt straty w generalce do, do piekarza.
Halo, halo.
Co o tym sądzisz?
W sumie wiesz, jesteśmy na równi, nie? Teraz, także może się wszystko zdarzy. Ja będę jechał jak jeżdżę, tak. Chyba piekarzowi dzisiaj nie poszło, tak mi się wydaje.
Spodziewałeś się, spodziewałeś się tego właśnie, że wyjdzie tak jak wyszło, czy jednak wolałeś założyć z góry, założyć z góry siebie na przegranej pozycji, żeby jakoś lepiej się, się z tym oswoić i lepiej podejść do tego wyścigu?
Wiesz co, spodziewałem się, że mniej punktów jednak straci piekarz. Myślałem, że jednak dojedzie tam w pierwszej piątce.
A jak tam twój wyścig? Też, też yy, prosiłbym cię o opowiedzenie startu, jak to wyglądało z twojej perspektywy. No i później, bo później akurat było troszeczkę mniej akcji, też jechałeś długi czas, długi czas sam. Jak to wyglądało?
T jeden, no akurat Zones właśnie próbował wyprzedzić Adriana, a do T trzy, no to prawda, próbowałem się wepchnąć, aczkolwiek Adrian zaczął skręcać do wierzchołka podczas hamowania. No niestety chyba Zones na tym ucierpiał, bo podczas w Apexie akurat chyba uderzył w Adriana i zesp- już go przeprosiłem za tą sytuację, jeśli to była moja wina. A reszta, no to bardzo dużo tracił z tego co widziałem Adrian y, przy pitach. Jak przy picie to miał strasznie zużyte opony i po prostu nadrobiłem z dwie sekundy i na końcu też tak sekundę chyba nadrobiłem na ostatnich okazjach. Ale bardzo dobre tempo stawiał, także
No jak wyglądała twoja sytuacja z oponami? To już bardziej na spokojnie, czy też jednak wolałeś trochę poryzykować?
wiesz, trzeba ryzykować, nie?
Czyli jednak. Mimo wszystko wydaje mi się u ciebie sytuacja z oponami była bardziej stabilna niż u Adriana.
No ja właśnie się nastawiłem pod, pod oszczędzanie.
Okej, gratuluję drugiego miejsca. Nie udało się wyhaczyć dzisiaj zwycięstwa. Złośliwie bym powiedział, że niewielka różnica na mecie, no ale to of- oficjalnie tak, jednakże ona wynosiła, o ile się nie mylę, około pięciu sekund, więc trochę, trochę zabrakło. Zobaczymy, co będzie za tydzień, zobaczymy, co będzie za dwa tygodnie, bo jeszcze dobre punkty są do wyjęcia. I, i, i dzięki ci za, za udzielenie wywiadu. Halo, halo, Biały.
Halo, halo, Sławku.
<laughs> Halo, halo, Marcinie.
Halo, halo, Sławku.
Co tam u ciebie? Jak się dzisiaj czujesz?
No, bardzo dobrze się dzisiaj czuję. Dziękuję.
Drugie podium w tym sezonie, pierwsze wyhaczyłeś w Belgii. Dzisiaj udało ci się je zdobyć po raz kolejny. Jakie to uczucie?
No, nie, niezbyt często zdarza mi się bywać na podium, także <laughs> wiem, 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 hejki.
Właśnie dlatego pytam. Jak tam, jak tam wyścig z twojej perspektywy, bo akurat ty, wydaje mi się, miałeś najwięcej walki z całej waszej trójki.
Znaczy, w pierwszym zakręcie straciłem chyba jedną albo dwie pozycje po pierwszym zakręcie, a potem trzeci zakręt. Widziałem, że trzy bolidy jadą obok siebie do jednego zakrętu i widziałem już potem kontakt. Piekarz pojechał szeroko poza torem, żeby uniknąć też jakiejkolwiek kolizji. Ja od wewnętrznej tak śmignąłem, że tak powiem, też omijając wszystkie kolizje i wylądowałem na trzecim miejscu i do końca wyścigu już kontrolowałem tempo. Trochę problem miałem z oponami, ale dało się przeżyć.
A już w późniejszej fazie wyścigu prowadziłeś może jakieś, jakieś walki, czy, czy też jechałeś sam?
Nic.
Nic?
Sa- sam jak palec, po prostu kontrolowałem tempo, potem zaczął mnie podganiać trochę Dax. Też musiałem troszeczkę przyspieszyć, ale opony mnie trochę ograniczały, także... Ale jakoś się udało dojechać.
Biały, powiem ci, to jest niecodzienny widok widzieć ciebie w budce <laughs> komentatorskiej.
<laughs> Wiem, wiem, przyjacielu.
Oczywiście życzę ci jak najlepszych pozycji w przyszłości. Nie rozwalaj się więcej, dojeżdżaj na metę na najwyższych pozycjach. Tydzień temu nie było tak, tak daleko, bo byłeś na czwartej pozycji. No ale się nie udało, dzisiaj za to się udało. Wie-, wielkie gratulacje. No i powodzenia oczywiście, nie tylko tutaj.
Dzięki.
No i, no i to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za, za udzielenie, za udzielenie wywiadu, powodzenia w następnych wyścigach i miłego wieczoru.
Dziękóweczka.
Weźcie się, pożegnajcie. Ja wytnę,
Cześć.
Cześć!
Hejo.
wytnę tę ciszę. <laughs> Cześć, dzięki.